Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z gorącą nowością, która jest dedykowana skórze pod oczami. Ten newralgiczny obszar charakteryzuje się wyjątkowymi cechami i zdecydowanie różni się od innych partii naszej twarzy. Przede wszystkim skóra w tej okolicy jest zdecydowanie cieńsza, co sprzyja wizualnemu prześwitywaniu naczyń krwionośnych, które znajdują się pod naszą skórą. Co jeszcze? Jakie jeszcze cechy ma skóra pod oczami? Przede wszystkim podściółka tłuszczowa jest zdecydowanie mniejsza niż na innych częściach naszego ciała, naszej twarzy. Skóra pod oczami ma też zdecydowanie mniej gruczołów łojowych niż na innych partiach twarzy. Co za tym idzie, nie jest ona w stanie w samodzielny sposób poprawnie się nawilżać, co w konsekwencji może prowadzić z kolei do powstawania zmarszczek wynikających z przesuszenia. Dobrze, przejdźmy sobie teraz konkretnie do nowości. Krem pod oczy z linii Boost Care. Odżywcza konsystencja, która będzie komfortowa również do aplikacji pod makijaż na dzień. Krem oczywiście jest bezzapachowy. Przy regularnym stosowaniu naszego kremu pod oczy możecie zauważyć redukcję objawów zastojów limfy, tak więc mówimy o zmniejszeniu opuchnięć w okolicy pod oczami. Zmniejszą się także cienie oraz drobne zmarszczki wynikające z przesuszenia. Składniki aktywne, które użyliśmy w tym kremie pod oczy, to przede wszystkim kofeina, która ma za zadanie poprawiać mikrocyrkulację skóry pod oczami. Sprawia to, że skóra jest zdecydowanie bardziej odżywiona, zatem wygląda zdecydowanie lepiej, jej kondycja jest korzystniejsza. Kolejnym składnikiem jest olej marula, który pozwala na wygładzenie, regenerację oraz dostateczne nawilżenie i odżywienie delikatnej skóry pod oczami. Całość formuły wzbogaca alantoina, która doskonale koi i nawilża skórę wokół oczu. Jeżeli chcemy wyglądać na bardziej wypoczętych, chcemy zredukować objawy ewentualnego niewyspania, to krem pod oczy z dodatkiem kofeiny będzie naszym najlepszym przyjacielem. E, miłego stosowania.